Siemanko, z tej strony pro gamer dava i, dzi- i dziś e, wielki powrót do fify Mobile i wielki powrót do nagrywania, bo dawno nie nagrywałem. Przepraszam, bo nie miałem czasu. A więc tak się prezentuje mój skład w fifie Mobile. No i tak, e, dzisiaj, e, czekajcie, a co mi się zmieniło? Dobra, nieważne. I tak się prezentuje. Trafiłem Holly i sobie mm, tego mm, y, kupiłem, ale niestety to się nie nagrało. I teraz jestem bardzo wkurzony. No i dobra, ulepszymy sobie go na osiemdziesiąt. Będę miał już cały skład. Mm, już nie będę miał y, żadnego gościa, piłkarza. O, no nawet się powiększyło zgranie. Opłacało się. Nie powiem, że nie. No i niestety taki krótki odcinek będzie, bo nie ma co w tej fifie robić. Dobra. I no niestety będzie krótki odcinek, bo... A, wpadajcie do mojego klanu Toxic Fire. Tak, ym... Zrobiłem swój klan. Nie wiem, czy już mówiłem o Toxic Fire, ale chyba nie. No i jak wiecie, no jak wiecie, daj, y, jak zrobicie tu pięć łapek w górę, pojawi się, znaczy trzy łapki w górę, to pojawi się mm, filmik z Brawl Stars. Y, No i wbiłem sobie na Versus Attack Division, znaczy, no Versus Attack dobiłem y, Golda trój, dwójkę, jak widzicie. No i co tam jeszcze można porobić w tej fifie? No, jak będzie trzy łapki w górę, no to znaczy, to subskrybujcie z dzwoneczkiem. E, jak mówiłem, zostawcie e, suba z dzwoneczkiem, e, żeby być na bieżąco. Dobra.